Jadłem śniadanie. Nagle mój dom zaczął się walić. Wybiegłem na zewnątrz, żeby zobaczyć, gdzie spadła bomba. Trafiła w dom mojego przyjaciela. Bardzo się wystraszyłem. Gdyby zginął, nie miałbym z kim grać w piłkę.
أنا خفت كتير عليه، إذا مات بصير ما بلعب مع مع حدا.
To nie jest moja historia. To historia Mustafy. W jego kraju od wielu lat toczy się wojna. Tego, co ma do powiedzenia, nikt nie słucha. Dlatego oddaję mu swój głos. Takich dzieci jak Mustafa są miliony. Dzieci, dla których strach, przemoc i wojna to codzienność. Pomóż nam opowiedzieć ich historię. Niech inni usłyszą ich głos.